Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony VINCI_STRANGE. A dzisiaj jest 6, nie grudnia, września 2023, a to jest mój kolejny psycho-vlog. Jak można usłyszeć po moim głosie mam nawet dobry humor, ale wczoraj też tak było do południa, ponieważ jest dokładnie 12:40, podaję to jako ciekawostkę. I wiadomo, jakbym nagrywał to na koniec dnia, to może miałbym więcej do opowiedzenia, ale no nie wiem, jakoś tak w samochodzie mi się przyjemnie nagrywa, no i jakby już było ciemno, no to znowu mnie nie będzie widać. Także stwierdziłem sobie, że dzisiaj w połowie dnia nagram. Też za bardzo dużo rzeczy nie mam do powiedzenia, ale to tak, co robiłem wczoraj wieczorem po nagrywaniu vloga, to tak, na vlogu miałem, no powiedzmy, nie za dobry humor, można było zauważyć, i później jak byłem w domu, to praktycznie do końca dnia, można powiedzieć, leżałem na podłodze, bo nie wiedziałem, co z sobą zrobić. Dostałem jednego ataku paniki i strasznie mi było gorąco w twarz. To jest, teraz zauważyłem, że mam takie jakby uderzenia gorąca, kiedy się bardzo czymś stresuję. I tak to było wczoraj. Aha, no i jeszcze po tym ataku paniki myślałem, że już będzie ok, że się uspokoję, ale niestety dostałem, można powiedzieć, atak agresji. Skończyło się na napierdzielaniu piłeczką sensoryczną w ścianę, bo nie powiedziałbym, że to było odbijanie ani rzucanie, tylko z całej siły rzucałem tą piłeczką w ścianę. W ścianie nic nie jest, mi też, jedynie już mnie później ręka bolała od tych mocnych zamachów, ale powiedzmy, że jako tako mi przeszło. Później wziąłem zimny prysznic i jakoś się uspokoiłem, także nawet powiedzmy, że dobrze wyszło. Co ciekawe, wczoraj w ogóle, no tak się źle czułem, czasami się źle czuję i leżę na podłodze i sobie słucham albo oglądam czegoś. Wczoraj się tak źle czułem, że nawet mi się nie chciało nic oglądać i większość dnia po prostu w ciszy leżałem, nic nie oglądałem ani nic, więc powiedzmy, że to było dla mnie takie trochę dziwne. Później, no ogólnie to już na razie dałem sobie spokój z tym pociągiem Lego, ale zacząłem wymyślać coś innego. Co prawda jest to bardzo, bardzo inspirowane jedną instrukcją. Co tu tyle ptaków? Może orali pole, że tyle ptaków, no robaki wpieprzać. Co prawda jest to inspirowane jedną instrukcją, ale i tak wydaje mi się, że pomysł może być ciekawy. Jeżeli go ukończę, to na pewno będę się chciał pochwalić i wam to pokażę. Także spoko, jestem z tego nawet zadowolony, fajnie to na razie wygląda, ale nie chcę zdradzać więcej szczegółów. I dzisiaj tak, ogólnie dzisiaj robię obiad, pampuchy, także wydaje mi się, że to jest dobra rzecz. Przed chwilą właśnie zawiozłem żonę do pracy, byłem na drobnych zakupach spożywczych. No i teraz po prostu wracam sobie do domu, dokończę robić te pampuchy i nie wiem, co będę robił. Aha, coś miałem oglądać. Aha, no miałem sobie jeszcze raz Moon Knighta obejrzeć. To jest ten serial Marvela. Bo już raz oglądałem, jak wyszedł, ale teraz jakoś tak bym sobie obejrzał jeszcze raz, bo to fajne było bardzo. Więc sobie będę to oglądał. I nie wiem, i może będę to z Lego konstruował, o ile się będę dobrze czuł. No i takie mam w sumie plany na dzień dzisiejszy. No i później wiadomo, muszę pojechać odebrać żonę. Aha, no i no, miałem w piątek psychiatrę stacjonarnie, że miałem jechać, prawda, normalnie na wizytę, ale przed chwilą dosłownie dzwoniła do mnie pani z ośrodka i powiedziała, <laughs> że pan doktor jest chory, ma problemy z kręgosłupem, nie da rady przyjść do placówki i będą wizyty telefoniczne. I pyta się, czy mi to pasuje. No to powiedziałem, o ile ta wizyta będzie miała taką samą moc jak wizyta w placówce, bo często na przykład zwolnień nie chcą dłuższych niż tam 2-3 dni wystawiać przez telefon. To może być. No to powiedziała mi, że niby będzie miała taką moc jak wizyta stacjonarna. To się gapicie. Wy powinniście trochę zwolnić, a nie na pełnej prędkości wjeżdżacie na rondo. Myślałem, że zdążę wjechać, ale wolałem... Znaczy, może bym zdążył, ale wolałem nie ryzykować, po co kusić los. No i po prostu nie muszę już jechać, <laughs> marnować paliwa. No tylko no, na pewno będę musiał pojechać później do apteki po lekarstwa. Jestem ciekaw, czy no powiedzmy w mniejszej aptece będą wszystko mieli, czy będą musieli zamawiać, będę musiał czekać. No ale zobaczymy, na pewno dam wam znać, jak to będzie, co się będzie działo u mnie i w ogóle. Czy coś chcę jeszcze dodać?
A jako ciekawostkę mogę dodać, że kupiłem galaretkę bez cukru, tylko z maltitolem. Jest to taki zamiennik cukru, który jest dużo zdrowszy i ma chyba mniej kalorii, ale no ogólnie może być stosowany jako zamiennik dla diabetyków. Ja też nie powinienem rzeczy z cukrem jeść, więc kupiłem galaretkę, 3 smaki, kiwi, borówka i truskawka. I może w sumie nawet jedną dzisiaj zrobię, bo czemu nie? No i chyba tyle, co miałem powiedzieć. Mówię, że nawet dobrze się czuję, nawet mam jakiś tam humor. Zobaczymy, czy nieobecność żony w domu jakoś spowoduje moje, nie wiem, załamanie czy pogorszenie się stanu. No mam nadzieję, że tak nie będzie i że w takim nawet dobrym humorze wytrzymam do końca dnia. No i chyba to tyle, więc bardzo dziękuję Wam wszystkim. Życzę miłego dnia i do następnego. Maja.